Na początku, gdy dostałem propozycję po nowym roku właśnie tutaj uczestnictwa jako juror, miałem, jakby już wiedziałem o tych informacjach dotyczących Pawła i faktycznie miałem przez chwilę taki moment, no jak to będzie, jak to wyjdzie, tak? Jakby wskakuję, że tak powiem, w przenośni za chorego Pawła. Czy widzowie to odbiorą dobrze, czy to będzie tak, że o, ale tutaj się, że tak powiem, wcisnął czy coś. Natomiast pomyślałem też sobie, że Paweł zawsze mnie bardzo, bardzo wspierał w trakcie programu, dawał mi bardzo miłe komentarze i chciałby też, żebym po prostu godnie go reprezentował, żebym po prostu spróbował tego nowego doświadczenia, więc tak też pomyślałem, że on mi zawsze dobrze życzył, więc hello, dlaczego by się z tym nie zmierzyć? I ta myśl mi szybko odeszła i jak najbardziej pozytywnie przystąpiłem tutaj do tego zadania. Paweł to był naprawdę niezły ancymon w trakcie naszej edycji. Często, co mi się bardzo podobało, często miał właśnie swoje zdanie. Kiedy wszyscy jurorzy mniej więcej się zgadzali, nagle Paweł zaskakiwał i mówił, o, coś tam tutaj nie podobało mi się. Pamiętam jego komentarz właśnie, że widzi mnie pod pościelą, tutaj z ojcem i to dotyczyło Simply Red, mojego występu i wtedy tak sobie pomyślałem, o co mogło mu chodzić, ale później ja doszedłem o co mu mogło chodzić, właśnie o jakie emocje i to wcale nie jest nic dziwnego. Paweł bardzo potrafił celnie wyrażać swoją opinię na podstawie właśnie przeżywanych głęboko emocji. Czasami pamiętam, jak wstał raz do bodajże Roberta Koszuckiego w trakcie Kiss występu i tak pełen emocji stanął i krzyknął i to pokazało, że to jest człowiek, który po prostu bardzo mocno przeżywa te nasze występy i mam bardzo miłe wspomnienia z ocenami Pawła, nawet z tymi trójkami mówił, 2, to też jest dobra ocena, Adam, nie? Ja mówię, no wiem, wiem i dzięki temu łatwiej mi było zluzować z tym wszystkim.